Cześć, Sylwek z tej strony, miło Cię gościć na kanale. Dostałem dzisiaj przesyłkę z kwietniowymi nowościami komiksowymi od wydawnictwa Non Stop Comics. I co ciekawe, są to komiksy opatrzone cyfrą trzy. Tak, są to w swoich seriach trzecie części i w tym materiale przyjrzymy się zawartości, zobaczymy, jak wyglądają ilustracje, czy jest też i jakiś materiał dodatkowy w każdym z tych komiksów. Myślę, że dzięki temu materiałowi utwierdzi się w przekonaniu, czy warto kupić te komiksy, czy też nie. Zostań ze mną. Jako pierwszy do omówienia idzie komiks R I P, tom trzeci o nazwie Ahmed we właściwym miejscu o niewłaściwej porze. Oczywiście mam tom pierwszy. Ja jestem zachwycony tym komiksem. Derek ciężko przeżyć własną śmierć był dla mnie takim świeżym pomysłem. Jest to bardzo ciekawa historia o Dereku, tytułowym Dereku, który chce coś zmienić w swoim życiu. Pracuje w pewnym zakładzie, w pewnej firmie, która zajmuje się sprzątaniem domów nieboszczyków. Ludzi, którzy zmarli, którzy zostali odkryci od pewnego czasu w, w swoich domostwach. Tym sposobem odkrywa możliwość, łatwą możliwość wzbogacenia się, co przyczynia się do mnóstwa problemów. Drugi tom z kolei skupia się na innej postaci. Tą postacią jest Maurice, który jest też i kolegą z pracy Derricka. Tutaj poznajemy jego losy, jego perspektywę, co się zadziało w momencie, kiedy Derrick wpada na niemoralny pomysł. Dlatego ja myślę, że zdecydowanie warto jednak zapoznać się z tomem pierwszym i drugim, aby wiedzieć, co będzie w tomie trzecim. Istotne jest to, że zdecydowanie historia ta skupia się na Ahmedzie, we właściwym miejscu o niewłaściwej porze. I co tutaj może być? Właśnie po tomach poświęconych Derrickowi i Maurice'owi zanurzamy się teraz w brudne, codzienne życie Ahmeda, młodego gliniarza, specjalizującego się w badaniach owadów. Pogrążony w sprawie kryminalnej, która go przerasta, ale zdeterminowany, by się wykazać, Ahmed ryzykuje, że znajdzie się we właściwym miejscu o niewłaściwej porze. Jest to francuska seria komiksowa, która reklamowana jest jako połączenie Millennium i sześciu stóp pod ziemią. Bardzo dobry klimat, ciężki klimat, yy, zaskakujący, gdzie takie widoki są na porządku dziennym. I ja myślę, że dla osób wrażliwych może być bardzo trudne do zniesienia. R I P też ma fajne hasła, bardzo mi się one podobają. Korzystaj, żyje się tylko raz. No, umiera się tylko raz. I jeszcze jedno, komiks ten jest w twardej oprawie, bardzo fajnie się prezentuje grzbiet, dlatego skompletowanie będzie czyniło niezwykle ciekawą dekorację w biblioteczce.
każdego posiadacza tej kolekcji, tej serii. Przejdźmy teraz do kolejnego komiksu od Non Stop Comics, Raz na zawsze, tom trzeci o podtytule Sroczy Sejmik. Warto przyjrzeć się też i blurbom Raz i na zawsze. To fenomenalna lektura, tajemnicza, mądra i pełna zwrotów akcji. Zdecydowanie, ja to potwierdzę, jest tak zaskakujący ten komiks, ponieważ on robi rewolucję, rewolucję w, w mitach, a w szczególności w legendach arturiańskich. Tak, i to jest tom trzeci. Tom pierwszy pokazuje nam właśnie tę pewną świeżość. Mamy tutaj emerytowaną łowczynię potworów, Bridget i jej wnuka Duncana, e, którzy muszą stawić czoła mitycznemu zagrożeniu, a tym mitycznym zagrożeniem jest e, król Artur. W tomie drugim mamy ścisłą kontynuację tego, co tam się zadziało i przyszedł czas na tom trzeci, na Sroczy Sejmik. W kolejnym rozdziale docenionej przez krytyków i nominowanej do nagrody Eisnera i Hugo serii, głównie bohaterowie, tacy jak Bridget, Duncan i Rose, muszą znaleźć sposób, aby być o krok przed Arturem i Merlinem. Ale to czasy współczesne i sekrety nigdy nie pozostają w ukryciu zbyt długo. I popatrzcie też na te ilustracje. One są świetne. Za rysunki odpowiada Dan Mora, którego możemy zobaczyć w wielu komiksach z superbohaterami i czuć ten styl, czuć ten klimat związany właśnie z superbohaterszczyzną. Rysunki są po prostu tutaj przepiękne. Historia jest mocno zaskakująca. Nie powiem, że jakaś nad wyraz inteligentna, ale naprawdę zapewniająca sporo zabawy, frajdy z odczytywania tego pewnego miszmaszu, tej rewolucji, jak to wspomniałem wcześniej, związanej z podburzeniem legend arturiańskich. Legend z królem Arturem, okrągłym stołem, mieczem Excaliburem oraz magiem Merlinem. I autor Kieron Gillen śmiało wykorzystuje to wszystko, poddaje gruntownym zmianom. To się po prostu dobrze czyta. Zatem mamy trzy tomy, jak na razie wydane w Polsce. Czekamy na pozostałe, ale jeszcze raz powiem, że świetnie, świetnie zapewniają czas dla miłośników legend, miłośników Króla Artura. To ja myślę, że to jest rzecz obowiązkowa. Komiksy te są dedykowane przede wszystkim osobom, które mają ochotę poznać ciekawą historię, nieszablonową historię, aby doświadczyć czegoś zaskakującego. Dobrze, tyle ode mnie. Daj znać, co sądzisz o tych komiksach i dziękuję Ci za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!